Zatrudniłeś sprzątaczkę, by poprowadziła spotkanie warte 100 milionów, syknął jeden z członków zarządu. Michał Nowak nie drgnął. Nie tylko je poprowadziła, powiedział. Ona je uratowała. A co jeśli kobieta, którą wszyscy ignorowali, sprzątająca podłogi i opróżniająca kosze, była kiedyś czołową międzynarodową menedżerką i jedyną osobą, która mogła uratować całą firmę przed upadkiem? To nie tylko historia o biznesie, to opowieść o odkupieniu, odporności i sekrecie, który zmienił wszystko w jedno popołudnie. Zostań z nami, bo to, co zaraz zobaczysz, podważy wszystko, co myślisz, że wiesz o drugich szansach. Michał Nowak zawierał wielomilionowe umowy przez sen. Przeżył dwa rozwody, przetrwał kryzys z 2008 roku i zbudował Nowak Holdings z używanego biurka w garażu w jedną z najszybciej rozwijających się firm inwestycyjnych w Warszawie. Ale nic, nawet najtrudniejsze starcie w sali konferencyjnej nie mogło przygotować go na to, co miało się wydarzyć w ciągu najbliższych 30 minut. Dokładnie o 14:30 Michał odłożył słuchawkę drżącą ręką. Miał 52 lata, odnosił sukcesy ponad miarę, siedział w swoim eleganckim szklanym biurze na 40. piętrze wieży Nowaka i nie miał żadnych opcji. Telefon przyniósł katastrofalne wieści. Karol Belmont, najbardziej tradycyjny i wpływowy francuski inwestor, jakiego Michał kiedykolwiek zabiegał, był w drodze z synem i doradcą prawnym. Przyjechali podpisać umowę partnerską wartą 100 milionów, która wprowadziłaby Nowak Holdings na rynek europejski. Ale Piotr Lew, jedyny tłumacz francusko-angielski z kwalifikacjami do poprowadzenia tej kluczowej transakcji, właśnie trafił do szpitala po wypadku samochodowym na Alejach Jerozolimskich. I nie było zastępstwa. Michał trzasnął słuchawką i odwrócił się do swojej wieloletniej asystentki, Kasi Malinowskiej, która stała jak zamrożona w drzwiach, trzymając stertę raportów finansowych, jakby to był wyrok śmierci. Powiedz mi, że znalazłaś kogoś, kogokolwiek, kto mówi po francusku i zna się na finansach korporacyjnych, powiedział, chodząc po pokoju jak człowiek na krawędzi. Twarz Kasi pobladła. Obdzwoniłam każdą agencję w Warszawie. Najlepsze, co udało mi się załatwić, to ktoś dostępny o 16. Michał zatrzymał się w miejscu. Belmontowie będą tu za 20 minut. Jeśli nie zamkniemy tej umowy dzisiaj, będziemy musieli zwolnić połowę firmy. Mruknął bardziej do siebie. 2 lata przygotowań, 40 milionów w kosztach wstępnych. Wszystko na marne z powodu tłumacza. Spirala paniki go pochłaniała. Wszyscy w firmie wiedzieli, że partnerstwo z Belmont i wspólnicy to nie tylko umowa, to była TE umowa. Otworzyłaby drzwi w całej Europie, zwiększyła ich wartość rynkową dziesięciokrotnie i w końcu umieściła Nowak Holdings na globalnej mapie. Możemy spróbować Google Translate, zaproponowała słabo Kasia. Michał rzucił jej spojrzenie. Kasia, to spotkanie warte miliard, a nie brunch turystyczny w Montrealu.
Wtem telefon zadzwonił ponownie. Michał podniósł go z desperacką nadzieją. Głęboki, elokwentny głos popłynął przez głośnik w eleganckim francuskim. Sam Karol Belmont, potwierdzając swoje przybycie. Michał mógł tylko odpowiedzieć zduszonym Oui, très bien, merci. Odłożył słuchawkę i szepnął: ten człowiek myśli, że mówię po francusku. Boże, pomóż nam. Za szklanymi ścianami pracownicy zatrzymali się. Po raz pierwszy usłyszeli, jak ich prezes podnosi głos. 15 minut! Krzyknął Michał. 15 minut, a my nie mamy jak z nimi rozmawiać. Odejdą, myśląc, że jesteśmy amatorami. Dariusz Kowalski, dyrektor finansowy, wpadł do środka. Znam kogoś, kto mówi po francusku, nauczycielkę mojej córki, ale jest na lekcji. Nie zna się na finansach. Możemy poprosić ich, by przeszli na angielski, zasugerował Dariusz. Michał spojrzał na niego. To francuscy inwestorzy, Dariuszu. Oczekują protokołu, kultury, szacunku. Przylecieli z Paryża na to spotkanie. Jeśli nie mówimy w ich języku, nie dostaniemy ich pieniędzy. Emilia Zielińska, szefowa marketingu, pojawiła się jako następna. A jeśli wyjaśnimy, że tłumacz miał nagły przypadek medyczny, pomyślą, że jesteśmy nieprzygotowani, niedbali, wymienialni. Była 15. Za dokładnie 10 minut trzy pokolenia rodziny Belmontów miały wejść do sali konferencyjnej, a Michał nie miał jak zaprezentować oferty. Osunął się na skórzany fotel, pokonany, bezradnie patrząc, jak panorama miasta za oknem blaknie za rosnącą paniką w jego piersi. Kasia zawahała się. Spróbuję zadzwonić do francusko-polskiego instytutu. Może ktoś, ktokolwiek, może wskoczyć. Ale gdy podniosła słuchawkę, czarna limuzyna zatrzymała się przed wieżą. Michał wstał i spojrzał w dół. Trzech elegancko ubranych mężczyzn wysiadło. Francuzi, pewni siebie, wcześniej niż planowano. Są tutaj, szepnął, i jesteśmy skończeni. Wtedy stało się coś nieoczekiwanego. Z korytarza dobiegł cichy dźwięk wózka sprzątającego, przerywając napiętą ciszę. Kobieta w niebieskim uniformie przeszła obok, jej kucyk schludnie schowany pod czapką, pchając wózek pełen środków czystości. Na plakietce widniało imię Roxana Kowalczyk. Od 2 lat pracowała na nocnej zmianie. Zawsze cicha, zawsze niewidzialna. Ale dziś coś w jej wyrazie zmieniło się, gdy usłyszała słowo francuski dobiegające z apartamentu kierownictwa. Zatrzymała się nie z ciekawości, ale dlatego, że to słowo francuski uderzyło ją jak wspomnienie, które pogrzebała lata temu. Ból, przeszłość, zdrada. Wszystko wróciło. Michał zdesperowany krzyknął: czy ktoś w tym budynku mówi po francusku?
Roxana stała na progu, jej ręce zacisnęły się na szmatce, którą trzymała. Każdy instynkt kazał jej milczeć, iść dalej, ale coś, może głos wersji siebie, której nie słyszała od lat, sprawił, że się odezwała. Przepraszam, powiedziała, jej głos był miękki, ale pewny. Wszyscy się odwrócili. Kasia zamrugała. Emilia zmarszczyła brwi. Dariusz przechylił głowę. To nie pora na sprzątanie, Roxano, mruknęła Kasia. Roxana weszła do pokoju. Słyszałam, że potrzebujecie kogoś, kto mówi po francusku. Michał zmrużył oczy. Tak, ale potrzebujemy więcej niż francuskiego na poziomie turysty. To prawo korporacyjne, terminy techniczne, finanse. Wiem, powiedziała Roxana. Wzięła oddech. Mówię płynnie po francusku. Mieszkałam w Paryżu przez 12 lat. Byłam dyrektorem operacyjnym w Lexwin International. Pokój zamarł. Szczęka Kasi opadła. Michał zamrugał dwa razy. Co takiego? Negocjowałam z europejskimi klientami. Znam francuski sposób działania. Mogę pomóc, ale musimy działać teraz. Nastąpiła pauza. Potem Michał, na skraju utraty wszystkiego, spojrzał na Roxanę po raz pierwszy nie jako na sprzątaczkę, ale jako na dziką kartę, która nie miała nic do stracenia i wszystko do zaoferowania. Kasia, powiedział w końcu, znajdź jej coś profesjonalnego do ubrania. Dariuszu, zatrzymaj ich na dole. Emilio, przygotuj pakiet kontraktów. A ty, Roxano? Tak, proszę pana. Mam nadzieję, że nie blefuję. Uśmiechnęła się blado. Ja też. Czy wierzysz, że ludzie zasługują na drugą szansę bez względu na to, skąd pochodzą? Czy zaufałbyś komuś z pomieszczenia sprzątającego, by uratował umowę wartą 100 milionów? Roxana weszła do łazienki dla kadry kierowniczej. Jej serce biło tak mocno, że czuła jego echo w uszach. Kasia podała jej granatową marynarkę, białą bluzkę i czarną spódnicę z awaryjnej garderoby firmy na potrzeby sesji zdjęciowych i wydarzeń prasowych. Gdy Roxana zaczęła zmieniać uniform sprzątaczki, jej odbicie w lustrze zaskoczyło ją. Minęły 4 lata, odkąd nosiła coś choć trochę profesjonalnego. 4 lata, odkąd patrzyła na siebie i widziała coś innego niż cień. Ostry kołnierz, dopasowana marynarka, delikatne obcasy. To było jak wślizgnięcie się w skórę kobiety, która, jak sądziła, umarła dawno temu. Ale oto była, wskrzeszona z konieczności, nie z wyboru. Jesteś pewna? Zapytała Kasia, próbując zachować neutralny ton, ale z nutą niedowierzania. Pracowałam w Lexwin International przez 8 lat, odpowiedziała spokojnie Roxana, poprawiając bluzkę. Zarządzałam kontraktami wartymi miliony w Europie i Ameryce Łacińskiej. Znam francuski sposób prowadzenia biznesu.
Kasia zawahała się, wyraźnie wstrząśnięta. Dlaczego nic nie mówiłaś przez cały ten czas? Roxana nie odpowiedziała. Nie było czasu. A nawet gdyby był, historia była skomplikowana, bolesna i głęboko osobista. Wyszła z łazienki, obcasy stukały ostro na marmurze, gdy szła korytarzem w stronę sali konferencyjnej. Dopiero teraz, ubrana odpowiednio, pracownicy mijający ją zaczęli patrzeć inaczej. Niektórzy ledwo ją rozpoznawali, inni gapili się otwarcie, ale Roxana nie zwolniła. Na dole Dariusz robił co mógł, by opóźnić francuską delegację. Kawa, pogawędki, żarty o warszawskich korkach, cokolwiek by zyskać na czasie. Gdy Roxana weszła do sali z Michałem i Emilią, nastrój zmienił się natychmiast. Wyglądała, jakby tu pasowała, a to była połowa sukcesu. Michał nachylił się do niej, gdy stali przed drzwiami sali konferencyjnej. Są tradycyjni, formalni. Jeśli to schrzanimy, odejdą. Rozumiem, powiedziała cicho Roxana. Pozwól mi poprowadzić wprowadzenie. Ustawię ton. Skinął głową, bez dalszych pytań. Drzwi się otworzyły. Trzech elegancko ubranych Francuzów weszło do sali. Karol Belmont, wysoki i majestatyczny, z srebrną poszetką i arystokratycznym wyglądem. Jego syn, Filip, młodszy, ale niecierpliwy, już sprawdzał zegarek. I trzeci mężczyzna, którego Roxana natychmiast rozpoznała z czasów w Paryżu, Aleksy Delicourt, prawnik korporacyjny z reputacją ostrego jak brzytwa. Roxana zrobiła krok naprzód, jej ton był spokojny, precyzyjny i wyraźnie paryski. Messieurs, bienvenue chez Nowak Holdings, zaczęła. Jej akcent był bezbłędny, naturalny, niewymuszony. Nie tylko mówiła po francusku, ona nim żyła. Wszyscy trzej mężczyźni odwrócili się zaskoczeni. Brwi Karola uniosły się. Filip przestał się wiercić. Aleksy przechylił głowę z ciekawością. Roxana kontynuowała powitanie z płynnym profesjonalizmem, witając ich, odnosząc się do niefortunnej sytuacji z tłumaczem i oferując siebie jako łącznika. Michał obserwował w oszołomionym milczeniu. To nie była osoba tłumacząca podstawowe frazy. Roxana budowała relacje, dostosowywała ich oczekiwania i rozładowywała napięcie, które groziło załamaniem umowy. Gdy Karol w końcu przemówił, zrobił to z szacunkiem. Mademoiselle Kowalczyk, votre français est impeccable. Roxana uśmiechnęła się. Merci. Mieszkałam w Paryżu przez ponad dekadę. Usiedli. Michał rozpoczął prezentację, na początku trochę nieporadnie, ale Roxana wygładzała każde zawahanie, wypełniała każdą lukę kulturową i dodawała tyle technicznych szczegółów, by ich propozycja była nie tylko jasna, ale i imponująca.
W pewnym momencie Filip zadał pytanie o strukturę podatkową w międzynarodowych holdingach. Roxana odpowiedziała, zanim Michał zdążył zareagować, tłumacząc różnice regulacyjne między jurysdykcjami polskimi i europejskimi oraz jak zaproponowany model można zoptymalizować bez ryzyka. Aleksy zmrużył oczy i zadał pytanie uzupełniające o precedens. Roxana zacytowała orzeczenie z 2018 roku i wymieniła trzy firmy, które poniosły kary za podobne rozwiązania. Francuska delegacja zamilkła na moment, wyraźnie pod wrażeniem. Michał nachylił się do niej podczas krótkiej przerwy. Nie tłumaczysz, sprzedajesz, ratujesz tę umowę. Roxana nie odpowiedziała. Nie musiała. Po prostu pracowała, dostosowując prezentację, tłumacząc niuanse, przewidując obawy, zanim stały się sprzeciwami. Po 2 godzinach spotkania atmosfera w sali całkowicie się zmieniła. To, co zaczęło się jako ryzykowny zakład, stało się profesjonalną symfonią, bezbłędnie wykonaną i poprowadzoną przez kobietę, której nikt wcześniej tego dnia nie dostrzegał. Gdy wstali, by odejść, Karol odwrócił się do Michała i powiedział po angielsku z akcentem: Twoja konsultantka jest niezwykła. Roxana przetłumaczyła komplement, ale subtelnie przesunęła zasługi. Pan Belmont powiedział, że prezentacja była bardzo mocna, proszę pana. Michał wychwycił celowe odwrócenie uwagi. Wciąż go chroniła, wciąż grała swoją rolę z wdziękiem. Nie wiedział, czy czuje się upokorzony, czy zawstydzony. Francuzi zgodzili się przejrzeć poprawione dokumenty przez noc i wrócić następnego dnia z ostateczną decyzją. Po ich wyjściu Michał odwrócił się do Roxany i szepnął: Kim jesteś? Z powrotem w jego biurze z Kasią, Dariuszem i Emilią wokół, Roxana w końcu usiadła i powiedziała prawdę. Mam na imię Roxana Kowalczyk. Byłam dyrektorem operacyjnym w Lexwin International przez 8 lat. Wcześniej zrobiłam MBA w Paryżu, pracowałam dla dwóch innych międzynarodowych firm. 4 lata temu mój mąż, Dawid Maro, został aresztowany we Francji za oszustwa i uchylanie się od podatków. Nie wiedziałam o tym, ale byłam przesłuchiwana, nieoskarżona. Mimo to moje nazwisko zostało zrujnowane. Pokój zamilkł. Wróciłam tu z moim synem Łukaszem. Bez pieniędzy, bez pracy, bez referencji. Nikt nie chciał zatrudnić kobiety związanej ze skandalem, nawet jeśli była niewinna. Wzięłam posadę sprzątaczki, bo potrzebowałam ubezpieczenia zdrowotnego i pieniędzy na czynsz. To wszystko. Oczy Kasi były wilgotne. Dariusz wyglądał na oszołomionego. Emilia nie powiedziała ani słowa. Michał podszedł do okna, potem powoli się odwrócił. Właśnie uratowałaś umowę, którą niemal straciłem i zrobiłaś to lepiej niż ja kiedykolwiek mógłbym. Nie powiedziała nic. Nie oferuję ci podwyżki, dodał. Oferuję ci miejsce przy stole, stałą rolę w moim zespole kierowniczym. Nie należysz do magazynu z środkami czystości. Należysz do tej sali konferencyjnej. Roxana zamrugała, przytłoczona, ale nie odpowiedziała od razu.
A teraz zwracamy się do ciebie. Czy uważasz, że Roxana powinna przyjąć ofertę Michała i odzyskać życie, które straciła? Czy miałbyś odwagę wystąpić tak jak ona? Jeśli jej historia cię poruszyła, zostaw komentarz z jednym słowem. Gotowi? Skąd oglądasz nas dzisiaj, Cym? Z Polski, Europy czy innej części świata? Chcielibyśmy wiedzieć. Zostań z nami, bo w trzeciej części Roxana stanie przed wyborem, który może znów wszystko zmienić. Roxana nie odpowiedziała Michałowi od razu. Po wszystkim, co się stało, po śpiechu, szoku, nagłym wskrzeszeniu życia, które uważała za stracone na zawsze, potrzebowała czasu, by odetchnąć. Tej nocy wracała do domu, trzymając obcasy w jednej ręce, a zużyte trampki w drugiej. Jej syn, Łukasz, siedział przy kuchennym stole, robiąc zadanie z inżynierii, z otwartym laptopem i papierami rozrzuconymi wszędzie. Podniósł wzrok, zaskoczony, widząc ją w marynarce. Wow, awansowałaś na prezesa, gdy byłem w szkole? Roxana uśmiechnęła się, siadając obok niego. Coś w tym rodzaju. Przy kolacji opowiedziała mu całą historię, wszystko, czego wcześniej nie miała odwagi powiedzieć. O spotkaniu, francuskich inwestorach i ofercie Michała. Łukasz nie przerwał ani razu. Słuchał, a jego wyraz twarzy przeszedł od zaskoczenia do podziwu. Wiedziałem, że jesteś niesamowita, powiedział cicho. Nie wiedziałem, że przypomnisz o tym całemu światu w jedno popołudnie. Następnego ranka Roxana wróciła do biura wcześnie. Nie miała na sobie uniformu. Nosiła tę samą granatową marynarkę. Minęła ekipę sprzątającą na korytarzu i skinęła z szacunkiem, tym razem nie jako jedna z nich, ale jako ktoś, kto rozumiał ich pracę i wciąż nosił jej godność. Gdy weszła do biura Michała, ten wstał natychmiast. Nie byłem pewien, czy przyjdziesz. Myślałam o tym całą noc, powiedziała. I mam warunki. Jego brwi uniosły się, ale nie przerwał. Po pierwsze, chcę przeglądu płac dla całego personelu sprzątającego i wspierającego. Minimum 30% podwyżki. Są niewidzialni, dopóki nie ma kryzysu, a to nie w porządku. Po drugie, chcę stworzyć program stypendialny dla dzieci pracowników. Dzieci takie jak moje zasługują na szansę. Michał skinął powoli. A trzecie? Roxana uśmiechnęła się blado. Chcę tydzień na przeszkolenie mojego zastępcy. Nie odejdę od ludzi, z którymi pracuję, tylko dlatego, że idę na górę. Michał spojrzał na nią przez długą chwilę, po czym wyciągnął rękę. Umowa stoi. Witaj w zespole kierowniczym, Roxano. Tego dnia wszystko się zmieniło. Przeniosła się do biura na 38. piętrze z oknami od podłogi do sufitu i widokiem na panoramę miasta.
Jej wizytówki głosiły starszy konsultant DS Strategii Międzynarodowej. Ale w ciągu tygodni ten tytuł zmienił się ponownie, gdy Karol Belmont zażądał, by poprowadziła negocjacje w drugim projekcie wartym ponad 300 milionów. Jej reputacja rozprzestrzeniła się szybko. Najpierw w Warszawie, potem w Paryżu, potem w całej Europie. 6 miesięcy później Roxana i Michał zamknęli umowę z konsorcjum energetycznym, która wprowadziła Nowak Holdings na globalny poziom. Prasa nazwała to powrotem dekady. Niektórzy nazywali ją menedżerką, która powstała z pomieszczenia sprzątającego. Nienawidziła tego określenia. Wymazywało złożoność jej podróży. Ale rozumiała jego chwytliwość. Była teraz jedną z najbardziej szanowanych międzynarodowych konsultantek w kraju. Ale na tym nie poprzestała. Upewniła się, że każde piętro wieży Nowaka miało publiczne uznanie dla personelu sprzątającego. Fundusz stypendialny rósł. Łukasz trafił na listę dziekana. A Roxana w końcu przestała oglądać się za siebie. Aż do pewnego popołudnia, gdy przeglądała dokumenty partnerskie, otrzymała telefon z paryskiego numeru, którego nie widziała od 4 lat. To był Dawid Maro. Roxano, widziałem artykuł. Widziałem twoje nazwisko. Chciałem tylko powiedzieć, że przepraszam. Zniszczyłem wszystko, a ty i tak zdołałaś to odbudować. Zawsze byłaś tą silną. Milczała przez długą chwilę. Nie definiujesz mnie już, Dawidzie. Ani jako żona, ani jako ofiara. Ta część mojego życia jest zamknięta. Nie powiedział nic. Zakończyła rozmowę. W następnym tygodniu wsiadła do samolotu do Paryża na nową umowę z belgijską firmą technologiczną. Gdy szła przez lotnisko Charlesa de Gaulle'a w marynarce i obcasach, Roxana nie czuła się już jak gość w tym mieście. Szła, jakby było jej, bo w wielu aspektach tak było. Po powrocie do Warszawy Michał czekał z wiadomością. Właśnie rozmawiałem z Petro. Chcą nas jako głównych konsultantów dla projektu offshore wartego 15 miliardów. Poprosili o ciebie z nazwiska. Roxana wzięła oddech. To była największa szansa w jej karierze. Pomyślała o wszystkim. O upadku, wątpliwościach, strachu. Ale potem pomyślała o Łukaszu, o dzieciach w programie stypendialnym, o każdej kobiecie sprzątającej biuro, która kiedyś nosiła marynarkę i każdym mężczyźnie naprawiającym rurę, który kiedyś zarządzał zespołem. Znała odpowiedź. Zrobimy to, powiedziała, ale chcę 5% zysku na rozszerzenie naszego funduszu edukacyjnego. Michał uśmiechnął się. Załatwione. Miesiąc później duża gazeta opublikowała nagłówek na pierwszej stronie. Od personelu sprzątającego do ikony branży, kobieta, która przepisała reguły polskiego biznesu.
I mieli rację. Roksana Kowalczyk nie tylko odbudowała swoje życie, zredefiniowała, co jest możliwe. A teraz twoja kolej, by nam powiedzieć, co czułeś, obserwując podróż Roksany. Czy jej historia przypomniała ci kogoś, kogo znasz, a może nawet ciebie? Jeśli jej opowieść cię zainspirowała, zostaw komentarz z liczbą 100, byśmy wiedzieli, że też to poczułeś. I daj znać, z jakiego kraju oglądasz. Chcielibyśmy wiedzieć, dokąd dociera ta historia. Podziel się tym z kimś, kto potrzebuje przypomnienia. Bez względu na to, gdzie jesteś teraz, nigdy nie jest za późno, by powstać.